Chciałem poprosić o uwagę, żeby nie było jakichś zbędnych komentarzy. Będziemy zaraz Zaczynamy, tak, dziękuję.
Zaczynać.
Chciałbym powitać Państwa na nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Krzeszyce ósmej kadencji. Od razu tak, przeczytam porządek obrad. Na samym początku chciałbym przywitać skarbnika naszej gminy, panią Alicję Markowską. Witam serdecznie. Witam wszystkich radnych i wszystkich kochanych sołtysów. Witam serdecznie. Przechodzimy do porządku obrad. Punkt pierwszy, otwarcie obrad. Punkt drugi, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci, zatwierdzenie porządku obrad. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu na 2024 rok. Punkt piąty, podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie przez gminę Krzeszyce porozumienia międzygminnego w sprawie powierzenia gminie Krzeszyce prowadzenia zadania pod nazwą Projekt budowlany drogi Rudnica-Kiełpin w gminach Krzeszyce i Deszczno, w powiatach sulęcińskim i gorzowskim oraz dojazd do cmentarza w Rudnicy. Punkt szósty, zakończenie obrad sesji. I niniejsza sesja została zwołana na prośbę wójta odnośnie właśnie tych tematów związanych z szybkim podjęciem sprawy. Odnośnie głównie chodzi to o zmianę budżetu, ale również pojawił się tutaj ten punkt piąty, również bardzo istotny, w którym też uważam, że powinniśmy podjąć uchwałę, żeby dalej gmina mogła działać w tym zakresie. Poproszę radnych o zameldowanie się. No. W dzisiejszej sesji na 15 radnych 12 radnych uczestniczy, w związku z tym mamy 80% składu, ustawowego składu rady. W związku z tym wszystkie decyzje będą podejmowane prawomocnie. Kworum zostało zatwierdzone. Przechodzimy do porządku obrad. Proszę radnych, przechodzimy dalej, tak? Przedstawiłem Państwu porządek obrad. Przechodzimy do punktu piątego. Do punktu szóstego, zatwierdzenie porządku obrad. Ktoś z Państwa ma coś do dodania? Porządek został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu kolejnego, czwartego, podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu na 2024 rok i o zabranie głosu poproszę Panią Skarbnik, Panią Alicję, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jest uchwała 50/308/2024 w sprawie zmiany budżetu na 2024 rok. Zmiany polegają na tym, że musiałam wprowadzić do budżetu projekt Erasmus, gdyż zespół edukacyjny w Kołczynie chce już kupić bilety na wyjazd, bo oni tam jest wymiana międzyszkolna, tak? Więc to musi być i dodatkowo jeszcze są wprowadzone środki z Polskiego Ładu na drogę w Rudnicy. Pieniążki już żeśmy otrzymali pierwszą ratę i dlatego Dlatego właśnie jest ta zmiana, żeby po prostu to wprowadzić, zapłacić już część dla wykonawcy, żeby znowu zwrócić się o zwrot.
Częściowo. Dobrze. Dobrze. Ktoś z Państwa ma coś jakieś pytania do Pani skarbnik? Nie widzę, nie słyszę. Przechodzimy do głosowania. I teraz tak. Czyli są te elementy. Ja tylko wprowadzę nieodczytywanie może teraz treści projektów uchwał.
Ale już rozpoczęłam to głosowanie.
Tak? Dobrze, to od razu, dobrze. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały z dnia 7 lutego 2024 roku w sprawie zmiany budżetu na 2024 rok?
Tak.
Z tym, że tak, paragraf pierwszy. Zwiększa się łączną kwotę planowanych dochodów o kwotę 1 835 565 zł i 60 groszy. W tym kwoty dochody bieżące o kwotę 53 295 660 groszy. Dochody majątkowe o kwotę 1 782 270 zł. Jak w załączniku numer 1 do niniejszego uchwały. I zwiększa się łączną kwotę planowanych wydatków o kwotę 1 835 565 zł i 60 groszy, w tym wydatki bieżące o kwotę 53 295 zł i 60 groszy i wydatki majątkowe o kwotę 1 782 270 zł, jak w załączniku numer 2 do niniejszej uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w takim brzmieniu? Proszę o podniesienie ręki i przycisk zielony. Kto jest za, kto jest przeciw czerwony, kto się wstrzymał żółty. Mamy, tak? Wynik głosowania 12 radnych było za, 0 osób było przeciw, 0 się wstrzymało. Uchwała została podjęta jednogłośnie.
No i pieniądze poszły.
Jeszcze nie.
Ale przyszły.
Jeszcze nie,
Ja.
Jeszcze nie poszły.
Na razie przyszły. <laughs> Pytanie może
ale jest dobrze, bo jest sprawa.
Przyszły i poszły.
O, witamy serdecznie panią Sylwię Ławniczak-Karbowiak, zastępcę wójta. Witam serdecznie.
Dzień dobry, bardzo Państwa przepraszam, byłam na spotkaniu.
Dobrze. I teraz tak.
Tutaj.
Przechodzimy do punktu piątego porządku obrad.
To co?
Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie przez gminę Krzeszyce porozumienia międzygminnego. I o zabranie głosu poproszę panią Sylwię. Znaczy generalnie to chodzi o to, że ja może słów kilka na wstępie, bo tak, walczymy o tą drogę już wiele, wiele lat. Ja nawet byłem u ministra w tej sprawie i jest zielone światło, ale żeby to zielone światło stało się realnym zielonym światłem, to musimy podjąć takie kwestie związane z czystą, związaną z projektowaniem. To musimy mieć projekt, bo i tak musi być projekt, żeby dokonać kolejnych rzeczy i w tym sprawie ta droga tak naprawdę łączy jakby dwie gminy, dwa powiaty i musimy mieć jakby Zadanie międzygminne powołane do tego.
I nadleśnictwa.
Zadanie, proszę, tak, i nadleśnictwa oczywiście.
I nadleśnictwa.
Musimy mieć powołane w ten sposób zrobione, żeby to było realne do zrealizowania. Proszę, pani Sylwia.
Szanowni Państwo, ustawa o samorządzie gminnym dopuszcza realizację zadań w porozumieniu międzygminnym. W związku z tym, że przedmiotem tej inwestycji miałaby być budowa drogi pomiędzy Rudnicą a Kiełpinem, no to dwie gminy są zainteresowane tym. Gmina Krzeszyce, która dysponuje tam około 600-metrową drogą, oraz gmina Deszczno i tam mamy kilometr 400 około.
Mhm.
I żeby to zrealizować, no to musimy inwestycje przeprowadzić w formule ZRID, czyli w formule decyzji o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej. Żeby ją przeprowadzić, no musimy mieć projekt budowlany, przygotowany. Pan wójt był już wielokrotnie na rozmowach z panem wójtem Deszczna i doszliśmy do takiego kształtu porozumienia, który Państwu dzisiaj przedkładamy. I jest tam to, co takie najważniejsze, to myślę, że kwota przy dokumentacji projektowej to jest około 157 tysięcy.
Tak? Mhm.
Dzielimy się po połowie
Mhm.
tym akurat zadaniem. Ale Deszczno <laughs> poprosiło nas, abyśmy zawarli no, taki warunek i on jest w paragrafie 6 zawarty, że porozumienie będzie obowiązywało z zastrzeżeniem tego, że Skarb Państwa, czyli Lasy Państwowe, oświadczą o zrzeczeniu się wobec gminy Deszczno wszelakich roszczeń odszkodowawczych powstałych z tytułu nabycia przez gminę Deszczno nieruchomości Skarbu Państwa, Lasów Państwowych w celu realizacji inwestycji objętej niniejszym porozumieniem.
Mhm.
I powołujemy się tu na artykuł 12 ustawy o szczególnych zasadach przygotowania i realizacji inwestycji, ponieważ Skarb Państwa ma taką możliwość, żeby w całości lub też w części zrzec się tego odszkodowania.
Mhm.
Pan wójt jest dobrej myśli i myślę, że w obecnej sytuacji politycznej jest to możliwe i będzie czynił wszelkie starania, ażeby tego dokonać.
Mhm.
Bo wiecie Państwo, te odszkodowania no, są wysokie.
Wysokie jest.
No i będziemy robić wszystko, żeby tego uniknąć.
Sami płaciliśmy nawet. Takie. Mhm.
Więc w pierwszej kolejności projekt musi być przygotowany. On nam wskaże, jakie będą koszty generalnie tej inwestycji.
Mhm.
No i tak ten pierwszy etap wygląda i dlatego bardzo Państwa prosimy, żeby to już w tym roku.
A w tej umowie tam nie ma numeru działki tej drogi? To chyba trzeba by wpisać, nie? Bo to nie ma podane chyba, nie?
Znaczy to jest uchwała, a umowa jest...
No bo tak to ogólnie, żeby roszczeń, no to ogólnie roszczeń. A to chodzi...
No jest tutaj, jest.
A jest, no to dobrze.
Jest.
Znaczy jest, no bo musi być konkretna ta odległość, tak, zgadza się.
No właśnie, konkretnie tego problemu tyczy.
Jest wskazane tutaj, nie?
Tutaj tylko taka uwaga, bo tu było, w załączniku była wpisana jeszcze ówczesna pani skarbnik, pani Zofia Smolińska.
W paragrafie pierwszym, punkcie trzecim. A Państwo dostaliście tak, taki projekt, ale projekt jest już, <laughs> przepraszam bardzo, to moja nieuwaga, Pani Alicja, przepraszam.
A, także.
Nie, ja widziałam, że jest w grupie.
<laughs> Jest w tej wersji teraz Państwu przedłożonej i tej, którą proszę, żebyście poddali Państwo pod głosowanie, jest już poprawiona, jest kontrasygnata Pani Alicji Matkowskiej, skarbnika gminy.
Znaczy, proszę, radny Buszkowski.
Mam takie pytanie. Ten dojazd do cmentarza to jest część tej drogi. Tej planowanej.
Tak, ponieważ chcielibyśmy, żeby skomunikować od tamtej strony też dojazd do cmentarza, tak, bo w tej chwili jesteśmy w trakcie realizacji inwestycji i tam będzie z tej drugiej strony, jesteśmy w trakcie realizacji.
Taki ten łuk jeszcze ten. Ja rozumiem, ale to wchodzi w te koszty?
Tak, tak, bo ten projekt, tak, już projekt będzie
Projekt, tak, tak.
Chodziło o
obejmował.
Żeby od razu obejmował
Oczywiście, dokumentacja
punkty, żeby...
Ja
projekt za jednym zamachem.
projektowa, tak.
rozumiem, ale gmina Deszczno się godzi na to.
No ale gmina Deszczno ma generalnie po swojej stronie większy odcinek niż my, nie?
No to o to mi chodzi.
Tak, tak, godzi się, tak, oczywiście.
De facto. To i tak.
Tak.
Ten projekt
Generalnie ma większy.
Czyli teraz dojazd będzie zarówno od Kolejowej, jak i od Gorzowskiej.
porozumienia jest... Dokładnie. A projekt porozumienia jest zaakceptowany przez pana wójta gminy Deszczno, tam
On jest ogólnie w tych kosztach.
No my się
Tak, tak.
jego prawnicy to oglądali,
zejdą.
Tak. Chodziło o punkty, żeby zdobyć, dlatego jest też
także jest wypracowany już przez obie strony, nie?
Znaczy, ja powiem tak, szanowni państwo, no, o tą drogę to walczymy już wiele,
cmentarz wzięty pod uwagę. Takie dodatki, nie?
Tak, bo to Kościół.
wiele lat. Są drugą kadencję my walczymy w zasadzie.
Drugą kadencję. Wojewodzić tam.
Już no jest to, no, coraz bliżej jest, bo generalnie kiedyś w ogóle nie było, kilka kadencji temu to w ogóle nie było o tym mowy.
Znaczy, odległość się nie zmieniła.
No niestety.
<laughs> Tylko czasy.
Odległość się nie zmieniła, no mieszkańcy na pewno byliby zachwyceni, jakby ta droga była i to nie tylko mieszkańcy Rudnicy, tylko mieszkańcy też inni i z Kołczyna i z innych miejscowości, bo mielibyśmy nawet jakąś inną alternatywę dojazdu do Gorzowa.
Ale autobusy jechali.
Chociażby
Przy remoncie tej starej drogi, która
Powiatowej.
Tak, a przy remoncie starej powiatowej to już w ogóle.
No tak, Bo mieszkańcy z Kołczyna nie korzystają z tej drogi, bo są dziury, nie?
To tylko jedyna możliwość.
Tej powiatowej.
Ja...
Wtedy jakby wyremontowana, wtedy służyłaby załóżmy dużej części gminy, nie? A tak to tylko będzie służyła w zakresie mieszkańców Rudnicy, nie?
No ale jeszcze...
Nie wiem jak Państwo, ja zawsze byłem za tym, żeby ta droga była.
Można.
Pani sołtys również na pewno się przychyla do tego, żeby...
Może być to kiedyś drogą alternatywną, bo jest przebudowa drogi
Może ten autobus tym dzieciom będzie w końcu
Mowa o tej drodze już była przed laty, ja pamiętam, że kiedyś byłem radnym i ten temat też był poruszany, tylko
22. Także będzie do Gorzowa, będzie można dojechać
Ale projektu nigdy nie było.
Było nie do ugryzienia.
Wtedy.
Tak.
Zgadza się, ale projektu
No w tej
To jeszcze
nie było.
chwili pan wójt widzi światełko w tunelu i dlatego te starania czynimy i tak widzę, że po stronie gminy Deszczno też jest dobra wola,
wtedy Tomaszewski był radny.
Szansa jest, uważam, duża.
więc no trzeba to wykorzystywać, nie?
Kiedyś Deszno nie było w ogóle zainteresowane.
Tylko
Ze strony lasów
Dokładnie.
nie było tego wójta, co jest teraz.
państwowych nie mamy jeszcze promesy na to takie na piśmie coś,
No jeszcze nie mamy, ale to będzie też podstawą dla pana wójta, żeby to jednak rozmowy gdzieś tam
żeby walczyć, żeby walczyć. No.
Dokładnie.
kontynuować, nie?
Dobrze, szanowni państwo, to przechodzimy do
Troszeczkę ryzykujemy, ale
Ja w Warszawie.
głosowania.
To nie ryzykujesz, on pana
Znaczy, państwo,
ja wiem.
gminy, no.
nie, myślę, że nie ryzykujemy, bo jeśli się nie uda, to po prostu porozumienie nie będzie
Uważamy, że to jest bardzo istotny.
Nie będzie
konsumowane.
Tak, uważamy, że to jest bardzo istotny
konsumowane, no.
Budował, nie?
element rozwoju, bo to jest też, dzięki temu też jest rozwój i miejscowości Rudnica
To chyba budował Budował czy taki był.
No po to jest też ta boczna budowana, tak?
i nie tylko. No i to jest bardzo istotne, żeby to było.
A myślę, że gdzieś tam w kolejnym etapie, tak jak pan tutaj radny wspomina o tej drodze powiatowej, no będą tutaj starania władz i jakiś nacisk na powiat, żeby tą drogę również remontował, nie?
Tak. No na pewno. Jest to alternatywa na pewno rozwoju i połączenia. W związku z tym uważam, że przechodzimy do głosowania.
Może w następnej kadencji się uda.
Szanowni Państwo, kto z radnych jest za przyjęciem uchwały Rady Gminy Krzeszyce z dnia 7 lutego 2024 roku w sprawie
Nie bardzo wierzę.
No powiatową tą?
wyrażenia zgody na zawarcie przez gminę, ale proszę, Krzeszyce porozumienia międzygminnego w sprawie powierzenia gminie Krzeszyce prowadzenia zadania pod nazwą Projekt budowlany drogi Rudnica-Kiełpin w gminach Krzeszyce i Deszczno w powiatach sulęcińskim i gorzowskim oraz dojazd do cmentarza w Rudnicy. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 12 w związku z artykułem 10 ust. 1 i artykułem 74 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym.
Nie, już było.
Paragraf uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W celu realizowania wspólnego przedsięwzięcia pochodzącego poza granice administracyjne gminy wyraża się zgodę na zawarcie przez gminę Krzeszyce porozumienia międzygminnego z gminą Deszczno w sprawie powierzenia gminie Krzeszyce prowadzenia zadania pod nazwą Projekt budowlany drogi Rudnica-Kiełpin w gminach Krzeszyce i Deszczno w powiatach sulęcińskim i gorzowskim oraz dojazd do cmentarza do Rudnicy.
Nadziękować odhodował.
Paragraf drugi. Szczegółowe zasady współpracy zostały określone w porozumieniu międzygminnym zawartym pomiędzy gminami, stanowiącym załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Krzeszyce. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa jest za przyjęciem takiej uchwały w takim brzmieniu, proszę podnieść rękę przy zielony. Kto jest przeciw czerwony, kto się wstrzymał żółty. Wyniki głosowania: 12 radnych za, 0 osób było przeciw, 0 się wstrzymało. Uchwała została podjęta jednogłośnie.
Dziękuję.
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 A mam takie pytanie.
Mamy nadzieję, że mieszkańcy, że będą kolejne drogi.
Ja mam pytanie jeszcze, panie prezesie, a gdzie jest promotor, pan Cezary Nowak i pan Kurzepa? No bo oni tak, nie?
To nie do nas.
<laughs> Tyle lat i walczyli, to nie zawsze.
To nie do nas pytania, bynajmniej jest kolejny etap. Przechodzimy do punktu szóstego, zakończenie obrad sesji. Szanowni Państwo, wobec wyczerpania porządku obrad zamykam sesję.
Jasny gwint.
Dziękuję.
Dziękujemy. Ekstra.